Główne osoby Legionu. Rycerze Legionu są rozdzielani, nacierają na siebie. Walczą, walczą, żeby być w dobrej kondycji.
Dzieciątku małemu. Tam ci zawsze służyły, służyły prześliczne anioły. A tu leży sam jeden, sam jeden na sianeczku goły. Śpiewajmy i grajmy mu, Dzieciątku małemu. Śpiewajmy i grajmy mu, Dzieciątku małemu.
Oni chodzą mazowiecki.
Czy strona Małgosi? Czy strona pani Małgosi? Kto głośniej? Nie słyszę. Brawo! Ale tutaj z tej strony chór troszkę głośniej śpiewa. Dobrze. I uwaga, która strona? Prawa czy lewa? Prawa czy lewa? Dobrze. A teraz zaczyna strona lewa i prawa odpowiada. Mocno! Bujamy się!
Co się z górami niebiosa zstępu wspaniały. Harfa i róg, niech zagra któż jest jak Bóg. Gdy harcerze
Ale nie zostajemy w przejściu. Zapraszamy Państwa do przejścia przez bramę i ustawienia się po bokach. Zapraszamy. Proszę przejść, zobaczyć nasz mansjon, wszystkie anioły i przejść na boki. Bo już za chwilę będzie szedł tutaj.
On życiem Twym, zawołaj doń.
w przygodzie
Teraz
Ty nas zachowuje. Daj mu swą moc,
w przygodzie zawołaj doń.
On cię Ojca zachowuje. Głosi mnie Pana razem ze wszystkim.
Uwaga, i chóry śpiewają głośno.
On twoim
światłem, Jemu niech serce Twe bije.
On życie Twe, wdzięczności śpiewaj mu pieśń, teraz i na wieki. Amen. On życiem Twym, wdzięczności śpiewaj mu pieśń, teraz i na wieki. Amen. Maria Panna, Maria Panna Dzieciątko piastuje i Józef Święty, i Józef Święty obok pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta witają, cuda, cuda.
Przechodzimy i robimy tu miejsce, bo już za chwilę będą tu też orszaki. Będzie nas dużo, musimy mieć dla nich przejście. Przechodzimy i trochę się cofamy. Do tyłu, tak żeby wszyscy mogli przejść. Pasterze śpiewają.
Cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta witają, cuda, cuda ogłaszają.
I wszystkie anioły pozdrawiają Straż Ojcowską. To oni tutaj nas pilnują, są naszymi aniołami stróżami. Machamy do nich! Pozdrawiamy! Witamy!
Się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina w Betlejem, Betlejem. Dosyć zabawy, dosyć gadania. Kładźmy się do snu na swych posłaniach. Przecież już wkrótce do wsi wrócimy i całą zimę w domu spędzimy. Może sny piękne będziemy mieli, może się przyśnią z niebios anieli.
Stójcie! Patrzcie! Światło niezwykłe z lichej szopy płynie. Pieśni anielskie wznoszą się w dolinie. Zastęp aniołów otoczył stajenkę. W środku widzimy Najświętszą Panienkę.
Obok niej Józef stoi zatroskany, bo dach słomiany przez wiatr potargany. W żłóbku na sianie dziecina. Słuchajcie, bracia, to święta rodzina.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że Panna czysta, że Panna czysta porodziła Syna. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Maryja Panna, Maryja Panna Dzieciątko piastuje. I Józef Święty, i Józef Święty ono pielęgnuje. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Miejsce właśnie na wózki najmłodszych uczestników, na mamy, wózeczki, małe dzieci, te na wózkach i te pod sercem. A tutaj dzielnie widzimy pastuszków, którzy pilnują osiołka oraz aniołki biegające, skaczące i śpiewające piękne kolędy.
Przybieżeli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie z serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Baczność, druhowie, nie traćmy ducha, choć noc dookoła ciemna i głucha, trzeba sposobić się do zabawy, żebyśmy, chłopcy, nie wyszli z wprawy.
Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem. Hejże ino dyny dyna, narodził się Bóg dziecina, Betlejem, Betlejem.
Jako pierwszy przybędzie do nas król Afryki ze swoim wspaniałym orszakiem. Zobaczymy, co przyniesie dzieciątku w darze, bo na pewno ma coś ze sobą. Królowie tak mają, zawsze mają coś ze sobą. Anioły zwiększyły rozrzutność piór, rzucają, tak widać tę radość, to są królowie, w chwili latają w powietrzu. A już wkrótce zrobimy tutaj miejsce dla trzech orszaków. To będzie prawdziwy pokaz musztry królewskiej z trzech kontynentów. Europa, Azja, Afryka. Przybędą tutaj, aby pokłonić się dzieciątku.
Bardzo prosimy, abyśmy wszyscy zrobili przejście dla orszaków, które będą przechodzić przez bramę niebiańską. Tam musi być przejście, ponieważ muszą do nas dotrzeć dzisiaj trzej królowie. Także bardzo prosimy z tamtej strony, zróbmy przejście, aby królowie wraz z całymi orszakami mogli do nas dotrzeć. Myślę, że teraz jest również doskonały moment, abyśmy wysłali SMS-y, które pomogą nam tworzyć wspólnie razem Orszak Trzech Króli. Jest to bardzo proste. Należy wyjąć komórkę, napisać SMS-a o treści orszak i wysłać go na numer 73 640. Koszt 3 zł netto. W ten sposób wesprzecie Państwo Orszak Trzech Króli, którzy
Orszak afrykański będzie wznosić na cześć nowonarodzonego. Może teraz nauczymy się tych okrzyków. Okrzyk numer 1 brzmi w sposób następujący. W naszej rodzinie uśmiech nie zaginie. Spróbujmy powtórzyć wszyscy. W naszej rodzinie
Uśmiech nie zaginie!
W naszej rodzinie
Uśmiech nie zaginie!
To jeszcze raz. I może tak głośno.
W naszej rodzinie się zwieść przebiegłemu Herodowi. Nie dali się namówić na uciechy gospody. Nie dali się skusić podszeptom diabłów. Przypatrywali się walce dobra ze złem. Z radością przeszli przez niebiańską bramę, a potem spotkali polskich pasterzy, górali, którzy spod Giewontów wyruszyli witać Jezusa.
I na końcu dotarli do stajenki. Już za chwilę nastąpi najważniejszy moment podczas naszego orszaku. Królowie złożą pokłon przed Jezusem.
Ja już wszystkich
królów. Po zakończeniu orszaku pod sceną będzie można przybyć do barierki, które teraz ze względów organizacyjnych zostały
Jan pogański mędrzec, lecz od dzisiaj wierzę.
No to nic, miałeś pilnować.
Nadal nie wiem.
Ja mam ręce zamarznięte.
No to tam przyjdziemy czy coś. Kasia z Danielem. Chodź, Krzysiek. To tak zrób. Wyjmij i tak zrób. O. Wyjmij tylko palce. Wyjmij palce. Nie, posłuchaj, będzie ci o i tak. No, już nie.